Szykuje się dzisiaj bardzo magiczny odcinek, prawda, Maciek?
Tak. Kła.
Co ty wyprawiasz? A mianowicie odwiedzi nas pewien gość. Aż z Hogwartu! Hermiona Granger!
A Maja, dlaczego tylko kupiłaś Hermione Granger?
Bo tylko miałem kasę. Okay. No dobra, to odpakowujemy. No dobra, otwieramy. W tej samej kolekcji był Harry, Ron, Ginny Weasley, Albus Dumbledore, Minerva McGonagall.
Voldemort ma czarną różdżkę, najlepszą na świecie. Czyli Harry.
Ale tutaj nie ma, Maciek, tutaj nie ma Voldemorta. Rozumiesz mnie?
No ale nie, bo on ma czarną różdżkę.
Nie ma.
On ma?
Co ty wygadujesz?
Nie, nie.
Ale kto ma?
No, tutaj. Jest taki duży. Ale miał. Maja, no tu.
No co? No wow.
Ty nie rozumiesz.
No widzę.
Nie,
Maciek, pójdziesz po nożyczki.
nie pójdź. Jak ty mówisz, no on.
Mamy już nożyczki, żeby wydostać Hermionę.
Maja, co to jest to czarne, Maja?
Co czarne?
No tamte.
Nie ma tu czarnych. Wytłumaczysz mi później. O, już na sam start trzeba tutaj obcinać. I no jak ja mam to zrobić? No ludzie. Okej. Udało mi się to zrobić. Dawać mnie tu moją Hermionę, dawać mi Hermionę. Zaraz ją wydostanę. Ale oczywiście prędzej rozwalę całe pudełko. Maciek! Maciek, co ty wyrabiasz?
Maja, co to jest to czarne?
Zaraz cię wydostanę, Hermiona.
Maja, co to jest to czarne, Maja? To to.
Zaraz ci powiem.
Maja, taty, Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. A nie da się zdjąć tej różdżki?
No da się, ale nie zdejmuj jej na razie.
Nie, bo to jest... Maja, tak. Mają takie paski. Takie paski ma.
O, o. Za chwilę wracam.
No i tak wygląda otworzona Hermiona. Ona ma świetne te włosy w ogóle. Różdżkę też ma bardzo ładną. A teraz pora na to ją założyć. No dobra. Wiecie co, na razie lepiej, żeby tak została, bo jak ja mam jej to założyć, to się skończy jedną wielką klapą. No. A tutaj piękne butki ma w ogóle. Różdżka długa. Nie powiem długa. Widać podobieństwo. Od 1 do 10, jak jesteśmy podobni, możecie nawet dać 0. Świetnie. To jest mój dzisiejszy drugi odcinek. Ci, którzy oglądali już mój pierwszy dzisiejszy odcinek, piszą w komentarzu Rebel. Wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. No dobra. To my z Hermioną żegnamy Was. Pa. Nie zapomnijcie o łapkach w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem.